Jeżeli nie zależy Ci na rozwoju Twojej firmy, to możesz przestać oglądać ten vlog. Dzisiaj bardzo ważna kwestia, od czego tak naprawdę zależy rozwój firmy. Zapraszam do oglądania. Rozwój firmy, w skrócie rzecz biorąc, tak naprawdę zależy od rozwoju jego, jej pracowników. Jeżeli pracownicy się rozwijają, to firma ma szansę się rozwijać. Jeżeli tego nie robią, to czy firma ma szansę się rozwijać? Jest to możliwe. Jest to możliwe w jednym, w zasadzie tak myślę, w jednym przypadku, nawet dwóch tak naprawdę. Pierwszy, po prostu rynek sam się rozwija, to znaczy, że rynek sam rośnie, nie trzeba nic robić i po prostu wszystko rośnie jak szalone. Zdarza się, tak? Na przykład w branży deweloperskiej rząd wymyślił jakiś program, który zwiększa ceny mieszkań. W związku z tym nie trzeba się przejmować, czy się zmieścimy w budżecie, bo i tak ceny rosną. I po co się przejmować w budżecie, tak? Więc nie trzeba rozwijać ludzi. Inny przypadek, kiedy zamiast rozwijać ludzi, ciągle przyjmujemy nowych. No, ale to de facto <laughs> następuje rozwój tych ludzi. Mamy ciągle rozwijającą się kadrę, ale poprzez dopływ ciągle nowej siły. Nie chcę mówić, że pierwszy to kwestia przypadku, sposób, czyli no po prostu rynek rośnie jak szalony i to w ogóle nie mamy na to wpływu i to jest przypadek. Drugi, dotyczący tego, że ciągle zajmujemy, przyjmujemy nowych ludzi, niestety problem jest taki, że jest to kosztowne i nie zawsze nowo przyjęty pracownik się sprawdzi. Więc jak sprawić, żeby ludzie chcieli się rozwijać? Więc trzeba ich nagradzać. Za rozwój trzeba ich nagradzać, a nie karać. Jaka jest kara za rozwój? Na przykład cięższe obowiązki bez zwiększenia płacy. Więcej odpowiedzialności bez, no, bez docenienia. Więc jeżeli nie doceniasz swoich pracowników, jeżeli nie zwiększasz im płacy w ramach, jak rośnie ich, e, jak oni się rozwijają, jak rosną, jak nabywają nowe umiejętności, które wykorzystują w firmie i robią coś efektywniej, to nie dziw się, że nie chcą się rozwijać. Pomijając, że są takie jednostki, które w ogóle się nie chcą rozwijać, które nie chcą inwestować w swój rozwój, bez sensu, bo przecież jeżeli inwestują w swój rozwój, to również mają szansę rozwijać się, nawet gdyby odeszli z tej firmy, zarabiać więcej w innej firmie. Ale cóż, nie mnie to oceniać. Więc jeżeli nie potrafisz doprowadzić do tego, żeby twoi pracownicy się rozwijali, to firma najprawdopodobniej nie będzie się rozwijać, no chyba że trafisz na bardzo sprzyjające warunki zewnętrzne albo zainwestujesz bardzo dużo, bez gwarancji sukcesu, w ciągłe przyjmowanie nowych pracowników.
Wybór należy do Ciebie. Dajcie znać, jaki Waszym zdaniem jest najlepsza ścieżka rozwoju dla pracowników. W jaki sposób najlepiej e, zachęcić tych pracowników do rozwoju. Co robić, żeby chcieli się rozwijać? Co robić, żeby chcieli się uczyć i inwestować, e, właściwie wykorzystywać zdobywaną wiedzę w firmie. Jakich metod rozwojowych warto używać? Być może zrobię z tego fajny materiał na bloga. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.